Te Deum laudamus.
Błogosławieni, którzy pragną i łakną sprawiedliwości, błogosławieni miłosierni i błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości. Dla nich będzie Królestwo Niebieskie. Kazanie Jezusa Chrystusa na górze jest do dnia dzisiejszego, szanowni Państwo, perfectus vitae, pewną perfekcją życia chrześcijańskiego, która dla nas tu na ziemi, dla słabych ludzi, dużo słabszych niż Jezus Chrystus, jest często nieosiągalna. Stanowi ten horyzont, do którego jako chrześcijanie, jako katolicy chcemy się zbliżać każdego dnia, wiedząc, że przez życie będziemy szli upadając i wstawając, ale wciąż wczytując się w słowa Ewangelii, w Pismo Święte i dążąc do tego, aby świat był lepszy.
Przeczytanych. Zasypiam przy Piśmie Świętym, przy Biblii, więc to nie jest, drodzy Państwo, schemat chłopaka w takim generalnym, w, w generalnym.
Pamiętaj, nie bądź jak Karol i nigdy nie zasypiaj przy Piśmie Świętym, bo Karolem się staniesz.